Myślę, że tutaj polityczny P R może wygrać, to znaczy taka walka o dobre imię rządu, w związku z tym oni są gotowi zrobić wszystko, żeby takie rzeczy przysypać po prostu. A więc szkoda pani policjant tutaj nie będzie miała dla nich większego znaczenia. Najważniejsze będzie, żeby naród zajął się czymś innym, pewnie coś zaraz wybuchnie obok, przykryje ten temat. I tutaj pani oświadczenie, że Republika tego nie pozostawi tak spokojnie, może spowodować, że jakieś głowy polecą. Natomiast ja gwoli ścisłości chcę powiedzieć, że z tego materiału, którym ja się zapoznałem, wynikało, mhm. że policjanci, którzy w pokoju obok, bo to było w części hotelowej, w pokoju obok byli, dobijali się do tych drzwi, drzwi były zamknięte i e, oni starali się wyciągnąć tą dziewczynę z łap tego ordynusa. E, I być może to spowodowało, że ona się tak naprawdę wyrwała z tych rąk, poleciała do oficera dyżurnego ze śladami wręcz nawet tej agresji fizycznej i oficer dyżurny podjął czynności natychmiast, meldunek sporządził i dalej poszły meldunki. Więc jeżeli chodzi o tutaj zadziałanie policji, to na tą wiedzę, którą ja posiadam, to tutaj zadziałały te, te służbowe, że tak powiem, czynności i to oskarżenie potem miało miejsce. Tego się nie da z dziennika, z meldunku wyciąć czy wyrwać. Więc sądzę, że policjanci są na tyle poważni, ponieważ ja wiem, jakie są mniej więcej relacje. Koleżanki, policjantki nie są traktowane jak kobiety, tylko jak koleżanki z pracy, jak policjanci, funkcjonariusze. I wiem, że ta koleżeństwo, ta przyjaźń tam istnieje. Nie, ja nie słyszałem w policji o czymś podobnym.
Mhm.
Prawdę mówiąc, ja jestem zszokowany tą sytuacją, ponieważ y, ja naprawdę nie pamiętam czegoś podobnego. Ja akurat jestem y, ten rocznik, że kobiet nie było w wojsku i zresztą, jakby to powiedzieć delikatnie, tam gdzie ludzie szukają empatii, to na pewno nie powinni tego robić ani w wojsku, ani w policji. Czyli w służbach mundurowych. Tutaj pana senatora absolutnie popieram, że tam jest hierarchiczność i trochę inne zasady panują. Wysługa lat, stopień i tak dalej, i tak dalej. Tego się nie da ukryć. I, i szczerze powiem, że to jest bardzo skomplikowana sytuacja, ale ja powiadam, ja w, po, w policjantkach, zresztą ja jestem zdania, że są takie policjantki, które mają większą ikrę niż policjanci sami, więc myślę, że, że tutaj, że doszło do takiej sytuacji, nie wiem, być może są jakieś, o których ja nie wiem, być może to się przykrywa w jakiś sposób, natomiast do tej pory jakoś nie przypominam sobie takiej sytuacji i ta mnie naprawdę bulwersuje.
No,
mocno bulwersuje.
Można?
Panie pośle, ja też słyszałam o tym, sami żeśmy mówili na antenie, że tam podobno pukali i pytali, co się dzieje.
Tak.
Ale wie pan, no trochę mi się nie chce wierzyć, że nie można kopnąć w drzwi i ich wywalić. No. Jednak doświadczenie uczy, że, że jak chcieli wchodzić do redakcji wpro, wprost, z tego co pamiętam, to akurat drzwi potrafili wywalić.
Pani redaktor, ja dzisiaj z wieloma policjantami rozmawiałem. K B W akurat. T V P to również. Pani redaktor, ja tylko jeżeli pan senator pozwoli jedno zdanie.
To jedno zdanie i pan senator.
Ja, ja rozmawiałem z wieloma policjantami dzisiaj i oni mówili o czymś, co jest szokujące. To znaczy oni nie pamiętają sytuacji i w ogóle uważają, że to praktycznie jest niemożliwe, żeby dowódca oddziału wzywał szeregową funkcjonariuszkę bez jej przełożonego na e, spotkanie. No, to, nie, ale ja wiem o tym, zdaję sobie z tego sprawę, tylko mówię o sytuacji takiej, że to jest w ogóle poza jakimikolwiek standardami, które powinny być w policji.
Ale jakie spotkanie? To libacja była.
I to wynika z czego?
No to zdaje się, że już to picie było poza standardami.
To wynika z rozluźnienia. To, ale pani redaktor, to wynika z rozluźnienia w służbach i niestety ci dwaj panowie, pan Boroń i pan Kierwiński, są za to odpowiedzialni i powinni się podać do dymisji.
Ryba gnije od głowy.
I powinni się podać do dymisji.
Tak?
I pan senator Jan Filip Libicki, Polskie Stronnictwo Ludowe.
Nie wiem. Najpierw chcę powiedzieć, że, że myślę, że przydatne by tu było przeanalizowanie kariery tego pana, tak?
Panie senatorze.
Bo, bo być może jest tak, że ten pan się dopuszczał może nie takich, ale jakichś też pewnych nieprawidłowości wcześniej, tak? Ja bym chciał zobaczyć, jak to się stało, że dość wysokie stanowisko w policji, no bo on był szefem, jak rozumiem, Centrum Szkolenia Prewencji, tak?
Mhm.
Więc to jest wysokie stanowisko. Otrzymuje ktoś, kto dopuszcza się...
Dowódca kompanii prewencji, tak go tytułował pan minister Kierwiński.
No, no, no to kto, do, kto dopuszcza się takich rzeczy? I myślę, że taka analiza jego ścieżki zawodowej mogłaby nam też e, tutaj rozjaśnić trochę tą perspektywę. To jest kwestia pierwsza. Po drugie, ja oceniam pana ministra Kierwińskiego jako dobrego ministra spraw wewnętrznych.
Mhm.
I oczywiście w tej chwili staje przed pewnym problemem, który musi rozwiązać. Jak do tej pory uważam, że wypełniał swoje obowiązki w sposób właściwy. Oczywiście w tej chwili staje przed pewnym egzaminem. Ja głęboko wierzę, że on ten egzamin zda i tą sytuację, że tak powiem, wy, wyjaśni, wyjaśni bez, wy, wyjaśni, wyjaśni, że tak powiem, do spodu.
Znaczy już nie zdał, teraz ma poprawkę. Drugi termin się zaczyna.
I trzecia kwestia oczywiście, e, e, to jest milcze prawo opozycji.
Mhm.
Pan poseł Śliwka ma prawo mówić o B M W e, pana komendanta Boronia i jakiejś kolizji drogowej. No ja mogę mówić o, o granatniku w Komendzie Głównej Policji za czasów Prawa i Sprawiedliwości, więc oczywiście możemy się przerzucać takimi incydentami, tylko to nie...
Bo nie jakieś.
Nie, tylko tu mam do czynienia ze zgwałconą osobą w tym momencie, tak?
Ty, ty, no nie, nie, ale pan, pan powiedział o tym, że pan Boroń się nie nadaje, bo, bo miał spłucz, bo miał spłuczkę
Nie, ja mówię, że pan Boroń nie panuje. Nie, ja mówię, że pan Boroń nie panuje nad sytuacją.
Ale ja, a nie stłuczkę.
służbowym B M W, prawda?
No.
O, panie
No dobrze, no to wypadek
Nie.
senatorze.
samochodowy,
O
Ale ta, ale ta
no.
Jezu.
wrażliwość, panie senatorze, akurat w tym Przypadku akurat to bym powiedział tak, że wszyscy wiemy doskonale, że przez parę ładnych lat pobierał rentę w
Leciał.
Tak.
wyniku utraty y, części swojego zdrowia, y, a potem nagle ozdrowiał.
No dobrze, no więc,
No to pan, pan akurat powinien powiedzieć, no to to jest świństwo.
<laughs> więc w każdym razie uważam, że możemy się oczywiście przerzucać takimi publicystycznymi chwytami.
To nie jest publicystyka.
Ja nie do pana mówię, tylko do pana posła Śliwki.
Nie, ale to nie jest, to był kolejny przykład, panie senatorze.
Ale tak, no, no więc...
Kluczem jest dzisiejsze zachowanie pana Boronia i ja postawię tą tezę. Ona jest może jakby niewygodna dla rządzących, ale gdyby nie Telewizja Republika, gdyby nie te informacje, my byśmy o tej sprawie nic nie wiedzieli. Nie wiedzielibyśmy również o tym, jak zostaną podjęte decyzje względem sprawcy gwałtu oraz innych pozostałych osób, które uczestniczyły w tej libacji.
No tak.
I dzisiaj jako politycy, jako politycy Prawa i Sprawiedliwości będziemy żądali tych informacji od pana Kierwińskiego. I ja wiem, zdaję sobie, panie senatorze, że to jest pana koalicjant, ale jednak mimo wszystko to, jak, ta, jak dzisiaj funkcjonuje policja, a trzeba powiedzieć jasno, w policji funkcjonuje wielu wspaniałych funkcjonariuszy. Oni z obrzydzeniem patrzą na zachowanie Boronia i Kierwińskiego. W jaki sposób ta władza doprowadziła do upadku etosa policjanta.
Ja tylko kropkę chciałem postawić.
Bardzo proszę.
Proszę państwa, ryba gnije od głowy. I chcę powiedzieć, że jeżeli ministrowi można złapać echo na publicznie i wszyscy wiedzą...
Pozwy za to wysyła.
Ta, jak?
No pozwy wysyła za to.
Tak, i pozwy jeszcze do za, za to wysyła.
No ale no dzisiaj pani poseł Wojciechowskiej, znaczy dzisiaj oświadczył, że w ciągu kilku dni pani poseł Wojciechowska będzie miała pozew za to.
To dlaczego się teraz... No.
Pan uważa.
Proszę bardzo, natomiast ja wiem, co mówię, akurat na tym się znam.
No ale każdy ma prawo, że tak powiem, się procesować.
No i to jest właśnie ten problem.
No. Dlaczego państwo, od, dlaczego państwo odbieracie prawo y, y, ministrowi Kierwińskiemu do zakładania komuś?
Pan Kierwiński nie zajmuje się ściganiem bandytów, tylko pozywa posłankę Prawa i Sprawiedliwości.
W Polsce ma, po prostu nie ma granic.
A nie.
W sytuacji, kiedy mówimy o bezpieczeństwie Polski, czegoś takiego nie powinno mieć miejsca. I przypominam sobie tutaj taką sytuację, w której dowiaduję się, że Ukraina dostała od Polski jednego miga dwadzieścia dziewięć. Tymczasem czytam artykuł ukraiński, proszę państwa, że piloci ukraińscy są zadowoleni z kilkunastu migów dwadzieścia dziewięć, które przyszły z Polski. Więc jeżeli pani pyta, co Polska zrobiła, to ja nie, nie mam pojęcia, czy Polska w ogóle wie. Bo to są jakieś takie happeningi. Ktoś chce, ktoś komuś przekazuje. Jest ustawa w tej chwili, że jak coś resurs mija, to dwóch generałów decyduje o tym, czy można to złomować i odesłać sąsiadowi bez zgody Sejmu i tak dalej, i tak dalej. Ale proszę państwa, do, do meritum. Jeżeli zazwyczaj jest tak, że my się zazwyczaj dowiadujemy od Niemców, co się w Polsce dzieje. Dotyczyło to przekraczania granic uchodźców, a mi się też to nie podoba.
No ale mnie się to nie podoba.
To jest po prostu...
Każdemu polskiemu patriocie to się nie powinno podobać.
To jest, to jest nasza tragedia w ogóle, że my mamy piątą kolumnę u nas. No. To jest tak, że oni nie muszą mówić, bo Niemcy powiedzą. No. I, i w sytuacji takiej, kiedy kanclerz Niemiec, proszę państwa, deklaruje, to trzeba zapytać się, dlaczego on to robi. Otóż zazwyczaj przyjęte jest tak, że uzupełnia się siły wojskowe w danym kraju, które idą coś robić. Jeżeli w tych główkach tam się gdzieś ulągło, że ulęgło, że dywizja polska idzie na Ukrainę, to w zamian tej dywizji przychodzi dywizja niemiecka, dla niepoznaki nazywająca się Bundeswehra. Najlepiej, gdyby jeszcze w Zamojskie poszli, tam na pewno by się dobrze czuli. Więc myślę tak, proszę Państwa, że coś się dzieje znowu w tych główkach, znowu coś knują i tak na moją głowę wojskową, to proszę Państwa, oni mają tam zakodowane, tak mi to przynajmniej zmysł podpowiada, że polskie wojska mają iść na Ukrainę, no naprawdę. A uzupełnić te straty mają wojska niemieckie w Polsce. I to jest nasza, że tak powiem, tragedia, że my nie mamy propolskiego rządu. Po prostu nie mamy, no. I trzeba sobie z tego zdać sprawę, że dopóki nie wywalimy na zbitą głowę tychże ludzi, to będziemy mieli dywersję, bo to jest dywersja polityczno-ekonomiczna i szargająca bezpieczeństwo Rzeczypospolitej. O, proszę mi pokazać w historii Rzeczypospolitej jednego Niemca, o, może tu bym przesadził, ale związki taktyczne niemieckie, które broniły Polski, no. Nigdy w historii tak nie było, więc czego się spodziewacie po Niemcach, pytam się. Szłapka, powiedz mi, czego ty się po Niemcach spodziewasz, e, bardzo znany pośle. Otóż ja się po Niemcach spodziewam, że oni będą mieli zawsze partykularne interesy. No oni są zainteresowani tym, żeby, żeby Polska była Vaterlandem niemieckim.
A ja się spodziewam tego, że są naszym największym partnerem gospodarczym.
Żeby czwarta Rzesza, żeby czwarta Rzesza, która powstaje na naszych oczach, w, wmiotła do siebie Rzeczypospolitą, bo to dobry naród jest, pracowity.
Całe szczęście, że na wysłanie polskich żołnierzy za granicę musi wyrazić zgodę prezydent Rzeczpospolitej.
To prezydent. No tak, ale jak siły jakieś wymyślą teraz, siły interwencyjne yy, i zrobią policję albo militar police, yy, no to już jest inna, no, inna sytuacja.
I, i to jest, i to jest, szanowni państwo, to, co od dłuższego czasu my jako politycy Prawa i Sprawiedliwości mówimy. Ja zresztą to wielokrotnie mówiłem na również Komisji Obrony Narodowej. Zachęcam państwa do przyjrzenia się konkluzjom konsultacji międzyrządowych polsko-niemieckich, jak tu przyjechał jeszcze Olaf Scholz, gdzie premier polskiego rządu mówi wprost, że Niemcy chcą wziąć odpowiedzialność za naszą wschodnią granicę, nie zachodnią granicę, wschodnią granicę, bo właśnie argumentował to w taki sposób jak pan senator Libicki.
Tak.
My na Komisji Obrony Narodowej wielokrotnie tutaj dyskutujemy bardzo mocno mhm. i też mówimy panu ministrowi Zalewskiemu, który no, zachowuje się w sposób dla mnie całkowicie niedojrzały, nierozumiejący zjawiska.
Jedno wielkie nieporozumienie.
No niestety, mówiąc o właśnie o tym, że nasi sąsiedzi zachodni, czyli Republika Federalna Niemiec, jest gwarantem naszego bezpieczeństwa. Szanowni Państwo, gwarantem polskiego bezpieczeństwa jest, jest polska armia. I, i naprawdę, szanowni Państwo, wszyscy politycy muszą sobie to po prostu drukowanymi literami napisać i na lodówkę powiesić, żeby No, wiedzieli o tym i pamiętali o tym.
Dla polskie wojsko, tak jest.
Więc tu mamy do czynienia z naprawdę z bardzo rzeczą niebezpieczną, a już tak politycznie jakby sytuacja, w której premier polskiego rządu po raz kolejny, po raz kolejny jest traktowany jako polityk trzeciej, czwartej kategorii w Unii Europejskiej, no to jest naprawdę obrażające państwo polskie. Wszyscy pamiętamy Donalda Tuska, miał być nieograny w Brukseli, a siedzi w tym drugim wagonie, to się teraz przeszedł do trzeciego wagonu, no dostawili mu
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas, subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.